Witamy na parowozie. Witamy na parowozie. Tam jest, no wiecie co, a tu jest taka rura.
Parowóz.
To jest wagon, a za nami przepaść, no wiecie.
Parowóz.
A tu w tym jest piasek. To jest stary parowóz. W Żaganiu ma rację. I ja mam rację. Hmm? To stary zawór wody. Tak, prawda? Jest zardzewiały, prawda? O, niskie one są. No, mówimy? Tu są światła, na które patrzy się pan maszynista. I tak, prawda, prawda. I to, to są jakieś tu cyferki, nie cyferki, to cyfry jakieś, nie wiadomo po co. Nie widzicie to metalowe na tych szynach? To żeby, żeby parowóz nie odjechał. Prawda. Widzicie te czarne? To są hamulce, co hamowały koła. I ciocia zostawała jeździć coraz wolniej. Tu do tyłu jedziemy. Hlu, hu, hu. I jedziemy, i jedziemy.
I jeszcze
Auto stąd widać. Gdzie jedzie?
a tu
Hamujemy. Jedziemy. To tam, to tu. To tam, tam, tu. To tu. Tu otwieramy. To tam jest nie. Zamykamy. To jest dziura, do którego palacz wsadzał węgiel.
Tam jest bardzo czarno, widzicie?
Tutaj.
Bardzo czarno.
Tam byliśmy, tam na górze.
Byliśmy tam na górze. Byliśmy tam na górze. Prawda, prawda. Tu są tory. I jak ktoś tu wjedzie pociągiem, to się zderzy.
Tutaj nikt nie jeździ, tutaj żadny pociąg nie jeździ, bo to są tory boczne, a sam już jeździ. Tu też jeździ.
Tak, tak.
Pa!
Pa!
Już wracamy do domu.
Wracam do domu.
Parowóz był fajny, fa bardzo fajny, ale w środku brzydki.
Pozdrawiamy. Tak.
Pa!
<laughs> Pa, pozdrawiamy.
Pa!
Zapraszamy na następny odcinek.
Pa, zapraszamy do Żagania.
Pozdrawiam. <laughs> Pozdrawiam.